Jesteśmy w Zamościu.
Ohayo gozaimasu, Zamość wita. Idziemy dzisiaj na zwiedzanie perły renesansu. Jej!
Jej! To miasto wygląda bardzo ładnie.
Tak, Aiko, ponieważ jest zrobione w takim naprawdę renesansowym, starym stylu.
O.
Dużo zabytków z szesnastego wieku i nie tylko.
Mhm.
Będzie co oglądać.
To bardzo historyczne miasto.
Jesteśmy teraz na rynku solnym i tutaj jest taka kotwica, jako zobacz, kotwica ze statku.
Mhm.
Została podarowana miastu Zamość z tego statku Ziemia Zamojska. W ramach wsparcia budowy tego statku.
<laughs>
Aiko, patrz, flaga Japonii? Tak, jest flaga Japonii.
Flaga Japonii, tak.
Ja w Zamościu też nie byłem. Powtarzam się w tej serii, mówiąc, że gdzieś nie byłem, bo ja naprawdę chyba nigdzie nie byłem w Polsce prawie. Więc bardzo się cieszę, że tutaj jesteśmy. Pogoda się trochę polepszyła, nie jest za gorąco, nie jest to deszczowo. <laughs> Jeszcze rano była burza, nie? Więc jest naprawdę spoko. Chodźmy najpierw zobaczyć te mury obronne. I tu jest taka twierdza, jest fort. A tutaj mamy wejście do Nadszańca. Chyba jakieś bilety trzeba kupić. Chodźmy do środka. Coś Rinek dzisiaj bez humoru. Zobaczcie, jaki uparty. Nie <laughs> chce iść.
I? Chodź, chodź, chodź.
Chodź, Rin.
Gołąbki.
Gołąbki.
<laughs>
A my musimy tam na górę wejść. Wejście gdzieś indziej jest. Dobra, ale nie będziemy straszyć pieska armatą. Chodźmy na ten tarasik tylko na górę. Tak, o, to są polscy żołnierze z siedemnastego wieku.
Mm. Polski szlachta?
Szlachta to chyba nie była szlachta, <laughs> ale zwykli żołnierze, tak.
Mm. Nie? Fajny widok. Widać prawie wszystko. <laughs>
Zamość to miasto dość unikalne w Polsce, jeśli chodzi o architekturę, bo mamy taki właśnie nowoczesny, jak na tamte czasy, gdy powstała Zamość w szesnastym wieku, w tysiąc pięćset osiemdziesiątym roku zostało prawo miejskie e, to miasto. To ta architektura tutaj, taka renesansowa i układ ulic też, prawda? Taki nowoczesny, jak na tamte czasy. I wszystko tutaj jest tak zbite pomiędzy tymi murami obronnymi. Całe to stare miasto. Bardzo fajnie to wygląda. Podoba mi się bardzo.
Dużo zielone.
No, dużo zieleni, bardzo ładnie jest.
Mm.
Ale trzeba przyznać, że forteca naprawdę solidna. A trochę za gorąco się robi, uciekamy stąd. Się ugotujemy. Są też dostępne wycieczki zwiedzania podziemi w Zamościu. Ale tego nie będziemy robić, bo no, nie chcemy z pieskiem włazić do podziemi. Plus, no nie chcemy się łazić z przewodnikiem teraz. Ale podobno fajne są te wycieczki.
<laughs>
Rinek, pij dużo. Gorąco. Tak dzielnie zwiedzasz.
Nie. Oj, oj, oj.
Uj. <laughs> A ty gdzie?
Co to, co to, co to, co to, co持って。
Za dużo piesków, co? Dzisiaj niedziela, to dużo jest spacerowiczów z pieskami. Na razie w pudle będziesz siedział, dobra?
<laughs> Tak będzie łatwiej nam zwiedzać i jemu.
Emil, chodź na lody.
Dobry pomysł, gorąco.
Gorąco tak.
Widzowie nam polecali lokalne lody Bosko. Trudny wybór, co?
Mm. Ricotta z jagodami. Dziękuję.
O, solidna porcja. Pokaż. Uuu, ale piękne lody.
Smacznego. Ja bardzo lubię smak um, jagodami albo maliny.
Przed tym wyjazdem do Polski dostaliśmy bardzo dużo rekomendacji od widzów w komentarzach pod odcinkami czy na streamach na, na Kiku odnośnie miejsc, które powinniśmy odwiedzić, czy spróbować właśnie. Więc bardzo dziękujemy za to wszystko, bo to pomogło nam zaplanować w ogóle tę wycieczkę. Więc wrzucajcie swoje komentarze z polecanymi miejscami, to może je odwiedzimy na tym jeszcze wyjeździe, albo już na kolejnym wyjeździe do Polski.
Mm. Mm.
Dobre lody. Ej, ej! Teraz w Zamościu trwa etnofestiwal i są występy takie tradycyjne, ludowe z różnych krajów. Hello, can I ask, where are you from?
Indonesia.
Ah, Indonesia.
Ah, Indonesia.
Oh, lovely. <laughs> Did you dance already? Yes? Oh, nice. Can you show me a little? <laughs>
O.
Woo. Beautiful. <laughs> Nice.
O. A,私とインドネシア語ちょっと。
Thank you, thank you.
Terima kasih. Terima kasih.
Aiko zna indonezyjski?
Nie, trochę.
Wow. Aiko w trakcie tego pobytu w Polsce musi spróbować jak najwięcej polskich ciast, deserów, serników. Jest co wybierać.
Sernik z malinowy.
Mmm, malinowy, to jakiś z jagodami w ogóle, nie? Z bochenkami. Przerwa na kawę, jak zwykle drip.
Etiopia.
Etiopia, tak. Sernik. Aiko, <laughs> już jadłeś, tak?
Już jadłam.
Jak ten sernik smakował?
<laughs> To jest sernik z marcepanu.
Pokaż. No, dość unikalny. Nie widziałem takiego sernika jeszcze. I jak ci smakował?
Bardzo dobre.
Dobry był?
Pysznie. Niespodzianka. Dobre.
No, okej, nalewam już Aiko, proszę. Jak ci w Polsce smakuje kawa? Jest dobrze?
Bardzo dobre.
<laughs> No i wzięłaś moją.
Ka.
To jest twoja.
E, to jest moją. Etiopia jest moją.
Zaraz będzie kłótnia. Ja wypiję wszystko.
Ja zawsze lubię, lubię Etiopia.
Ja już, ja już widzę, że ja przytyłem kilka kilogramów w Polsce, bo ciągle serniczki, dobre jedzenie. Musimy jakąś e, dietę zrobić zaraz. Uuu, poszedł.
Za nami jest budynek starej synagogi. W Zamościu była bardzo duża społeczność żydowska. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym ósmym roku Jan Zamoyski wydał dekret, który pozwolił Żydom tutaj mieszkać. Do drugiej wojny światowej w Zamościu mieszkało ponad dwanaście tysięcy Żydów.
Bardzo lubię ten klimat. Nie głośnie, ale mm, dużo sklepów. Patrz, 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 Emil.
Aiko, Aiko, już mówi, rozmawialiśmy na ten temat, już, już wystarczy, no, naprawdę.
Sklep.
Ile można tego Bolesławca?
E, ten pattern wygląda bardzo pięknie i a, nie, e, pierwszy raz widziałem takie pattern.
Aiko, oni nam powinni płacić za promocję tego już od dawna. Nie będziemy za darmo tego promować już, no.
Emil, gdzie idziesz?
Jak najdalej stamtąd.
<laughs> No, no, no.
Jak najdalej.
Tylko patrz, tylko patrz. W Polsce jest bardzo dużo sklep z lodami. Polacy chyba bardzo lubią lody, co?
Oj, lubią, lubią.
A?
Szczególnie jak jest taka pogoda teraz. Jesteśmy teraz pod największym kościołem w Zamościu. Kościół Zwiastowania Najświętszej Marii Panny. Bardzo ładny. Wejdźmy do środka.
Ładnie.
Super wygląda. Ogromny jest naprawdę.
Znam go.
Tak, byliśmy w klasztorze w Nagasaki, za który został założony przez świętego Kolbego.
Kolbe-san. Mm. Ale ładne miejsce. Patrz. Ten most i cały zielony.
Ale czad, to jest kładka nad torami. Super to wygląda.
Mm.
A i tutaj dookoła muru będziemy mogli przejść.
O, tak, tak.
Jakbym mieszkał w Zamościu, to już wiem, gdzie bym chodził biegać. Chodził biegać, biegałbym. W tej okolicy. Jest rewelacyjny park, naprawdę jest przepięknie.
Mm.
Uciekamy z tego placu, tam za gorąco.
Nie?
Wracamy do miasteczka jeszcze. Musimy zobaczyć przecież ten główny rynek, który jest na liście UNESCO, nie?
Hayashi.
Kulinaria to oczywiście bardzo ważna część naszej podróży po Polsce i chcę, żeby Aiko jak najwięcej spróbowała polskich potraw. I tak się składa, że w Zamościu jeden z naszych widzów jest właścicielem restauracji Bistro Powiedz Cześć i nas zaprosił do siebie na coś dobrego. Wbijamy. Cześć Wojtek. Cześć. Siema.
Cześć!
<laughs> Dziękujemy za zaproszenie.
Dobra. Jeszcze raz dzięki za zaproszenie, super, że się odezwałeś. Jak długo już tu prowadzisz knajpę?
W tym miejscu zaczęliśmy trzeci rok. E, wcześniej mieliśmy inną lokalizację, gdzie się uczyliśmy, pracowaliśmy w galerii, a od prawie już no, trzech lat e, prowadzimy to w tutaj miejscu.
Jesteś z Zamościa?
Tak, razem z żoną jesteśmy z Zamościa.
Z tej okolicy?
Na co dzień żona prowadzi knajpę, ja się zajmuję całkowicie czymś innym, a na weekendy przyjmuję zamówienia, u żony pracuję.
O, no to... Aha. Co się poleca w tym regionie do jedzenia? Byśmy chcieli jakąś zupkę tutaj dobrą na pewno spróbować.
Co? No, region płynie no, jak najbardziej z y, flaków po Zamojsku. To jest taka flagowa y, zupa nasza, ale mamy też w, w karcie żurek staropolski.
Flaki do Zamojska.
To jest żurek podawany z białym serem, wędzonym białym serem.
Okej, to czegoś takiego nie jadłem nigdy.
Bardzo, tak, bardzo nietypowa rzecz.
Zapraszamy na wielką degustację polskich zup w wykonaniu Aiko.
だな
<laughs> Aiko uwielbia.
ー。すごいね。
Tak, polskie zupy. Co my tu mamy? Chłodnik. Flaki po zamojsku. Żurek staropolski. Czy Aiko sobie poradzi z tymi zupami?
うーん。
Dowiecie się w dzisiejszym odcinku.
へへ。Chłodnik. Smacznego.
Bardzo gęsta konsystencja widzę. To jest chyba z kefirem, tak?
うん うんうんうん。
A tego jest biały.
Zimna zupa jest idealna.
Żurek staropolski.
Mm.
Dobrze wygląda. Mięsko widzę też jest.
Ojej.
To jest z białym serem, faktycznie.
Tak, tak.
Ła.
Mm.
Pierwszy raz coś takiego widzę.
To nie e, zwykle?
To jest niezwykły żurek, tak. Coś nowego.
To pysznie. Przepysznie. Faktycznie żurek jest zawsze mój numer jeden zupa.
Teraz czas na flaki po zamojsku. Ja jakimś wielkim fanem flaków nie jestem, rzadko coś takiego jem.
Oj.
Aiko próbuję.
Itadakimasu. Bardzo dobre. To bardzo dobre. 食べやすい。内臓ってやっぱり日本人にも好きな人嫌いな人がいて、私もそこまで好きじゃないんだけど、これはとても食べやすいです。
Jakby porównać japońskie i polskie zupy, to moja pierwsza uwaga jest taka, że polskie zupy mają bardzo dużo składników. Zobaczcie, jakie to jest gęste. Ile tutaj w środku jest po prostu jedzenia. Tym się można by najeść. Samą tą zupą można by się najeść i już w sumie nic więcej nie potrzebujesz. Nie wiem, czemu to się nazywa często pierwszym daniem, prawda, czy coś takiego. Dla mnie to już jest danie główne. Ja już bym był najedzony pewnie jedną taką zupą.
ね、メインディッシュになる。
Patrzcie, co my tu mamy. Lokalny specjał. Piróg biłgorajski. Wow. Ale porcja.
すごい。
To jest kasza gryczana, tak? Wow. Pieczone.
Pieczona z ziemniakami, podana w formie takiego bloku.
I sos ze skórkami.
Tak. Uuu. Pierwszy raz spróbuję.
Mówią, twoja mina mówi wszystko.
To naprawdę pyszne. Niesamowite.
No, ja czegoś takiego jeszcze nie widziałem, więc też jestem ciekaw, jak to smakuje.
Trochę chrupiące. Mm. To smakuje jak burgerem z kaszem.
Placek po węgiersku, let's go.
Pierwszy raz spróbuję. Mmm. Ziemniaczki?
Chyba tak.
To, to ziemniaczki? Uuu. Wow. Ja bardzo lubię ziemniaczki. Okej.
Aiko, lubisz placki?
Bardzo lubię. Tak, lubię placki.
Lubię placki. Bardzo dziękujemy, było przepyszne.
Dziękujemy za odwiedziny, zapraszamy ponownie do naszego bistro.
Silne. <laughs> Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dzięki, dzięki. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Trzymaj się, cześć.
Hej.
Pa, pa. Zamościć? Zamojski?
Wiesz co, Aiko, nigdy na to w sumie nie wpadłem. Jesteś geniuszem, ja nigdy nie, <laughs> nawet nie skojarzyłem, że to faktycznie dlatego, że był Zamojski, to jest Zamość. Aiko, ten side ne? Genius.
Oczywiście.
Świetne są te elektryczne wózki do jeżdżenia po Zamościu na wycieczki. Dzisiaj to by był idealny sposób na zwiedzanie. Jesteśmy na głównym rynku.
O, jak w Krakowie. <laughs>
O, ale duży. Piękny ten rynek. Patrzcie na tą bramę wodną.
Nie?
Rin się trochę ochłodzi. O, jak przyjemnie. O, Rin. O,
<laughs>
o. Schłodzisz się trochę, co? Co, przyjemnie było? Przyjemnie, co? Zaraz wyschniesz. Zaraz wyschniesz. Cały mokry piesek. Przepraszam, musiałem założyć ciemne okulary jednak. Za mocne słońce.
Ale chleb.
Ogromny, nie?
Gigantyczny chleb.
<laughs> O, gigantyczny jest.
To jest pajda ze sma smalec.
Smalec, Aiko, nie pamiętasz?
Aha, smalec. No, no, pamiętam, pamiętam.
O, dawaj, bierzemy z ogóreczkiem. Dobrze to wygląda. Patrz, Aiko.
<laughs>
Porządna pajda ze smalcem.
Zdjęcia, zdjęcia. O,
Aiko już się wgryzła w smalec.
Mm.
Lubisz, Aiko, pajdę ze smalcem?
Bardzo lubię. Ogórek i mm, smalec idzie bardzo dobre. <laughs>
Aiko, tutaj jest najbardziej znane miejsce w Zamościu, ratusz miasta Zamość.
Mhm.
Przepiękny, z tymi schodami, tak, bardzo znany widok.
Tak. I wygląda bardzo historycznie. <laughs>
Ale widzę, że przydałby się remoncik trochę, bo tam odpada troszkę tynk.
なんかすごい昔の世界に入ったみたい、ここ歩いてると。
Niezły widok, co?
Nie, tak. Bardzo podoba mi się różne kolor, kolory budynek.
To wszystko w dzisiejszym odcinku z Zamościa. Przepiękne miasto. Aiko, podobało Ci się?
Bardzo podoba mi się ten miasto.
<laughs>
Przepięknie.
Tak myślałem, dlatego tu przyjechaliśmy. Kontynuujemy dalej naszą wycieczkę po Polsce. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. A jeśli macie jakieś propozycje na fajne miejsca odwiedzenia w Polsce, dodajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
Pa, pa!